Cyrk to mało, a słowo wdzięczność chyba nie istnieje w ukraińskim słowniku. Usystematyzujmy. Po pierwsze, dane Instytutu Gospodarki Światowej wskazują, iż wartość pomocy militarnej, humanitarnej, finansowej et cetera, jaką Polska udzieliła Ukrainie w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, przekroczyła sto miliardów złotych. Po drugie, będąc sługami Ukrainy, rząd pana premiera Morawieckiego oraz posłowie PiSu od miesięcy lobbują za wejściem Ukrainy do Unii Europejskiej. A pan prezydent Andrzej Duda podczas wizyty w U S A mówi publicznie niemal wyłącznie o sprawach ukraińskich, zapominając najwidoczniej, że jest prezydentem Polski i powinien walczyć o polskie interesy, bowiem reprezentuje Polaków. A na koniec, w podzięce za otrzymaną pomoc, Ukraina składa skargę na Polskę do Światowej Organizacji Handlu na utrzymane embargo dla ukraińskiego, często zawierającego szkodliwe substancje zboża. Muszę przyznać, że już dawno ktoś tak bezceremonialnie nie pokazał, gdzie jest nasze miejsce w szeregu. Ależ policzek na oczach innych państw. Proponuję partii PiS usunąć z internetu zdjęcia wtulonych w siebie prezydentów Polski i Ukrainy, bo zaczyna to zwyczajnie komicznie wyglądać.